Hej, witam was w kolejnym odcinku. Kontynuujemy nasze ostatnie wojny. Tutaj cały czas walczymy z Filipinami, z Maroko i trochę z Portugalią, bo Portugalia nie chce nam oddać tych prowincji, które podbiliśmy. Więc próbujemy jeszcze raz. Pomijamy turę w końcu. E, czy uda nam się uciec do twierdzy? Udało się. W końcu Finlandia, e, Portugalia oddała nam swoje prowincje. Więc możemy działać dalej. Mamy już teraz tylko dwie wojny, no więc coraz lepiej. W końcu pojawili się nasi sojusznicy tutaj, na filipińskich ziemiach. Dosłownie osiemdziesiąt trzy jednostki, więc będzie woj-, będzie wojna. Będzie ostro. No i już na pewno się wybronimy. A teraz... Kurde. Ale odbiliśmy to, okej. Eee, idziemy. Idziemy, idziemy, bo, bo Indie zaczynają podbijać i zabiorą tę ziemię dla siebie. Skąd oni mają tyle jednostek? Nie wiem. Filipiny obecnie mają trzysta tysięcy populacji. Więc już teoretycznie nie powinni rekrutować nowych jednostek, no bo nie, nie powinni mieć skąd po prostu. A tu cały czas coś nowego przybywa. Tam z tym Maroko to się nawet nie skupiałem. No tutaj jest ostra wojna, ale no trzeba tutaj dorekrutować trochę jednostek, skoro... A, bo oni tutaj przegrywają. No to nie, to myślę, że już uderzymy jak najszybciej. Tutaj się zbierzemy w tym porcie. Eee, już trzeba asymilować te prowincje. Bo można. Utrzymanie wojska. Mamy... Nie, nie mamy złota. Dobra, zobaczymy, co tu się wydarzy. No oczywiście, oczywiście, oczywiście tak musiało być. Zaraz. Pół tu, pół tu. Czy te jednostki mogłyby uderzyć tutaj? Ile im to zajmie? E, pięć tur. E, sześć tur. Czekamy. Dobrze, dobrze. Dobrze wyszło. Jakbym się tutaj zasadził, bo tutaj jest twierdza. Ale tak nie może być. Tu wyślemy jakieś pięćset jednostek. Nie wiem, czy mamy pierwszy ruch, prawdopodobnie nie. O, kurde. Niedobrze. Dobra. No i odbili to.
Nieważne. Idziemy dalej. Bierzemy tą twierdzę. Nie wiem, czy oni tam coś rekrutują, czy nie. Rekrutują. Eee, no. O, dobra, rozumiem. Tyle tu, tyle tu. To musi się udać po prostu już teraz, to już koniec jest Filipin. Tak jest, dziękuję. Wchodzimy dalej. Tutaj. Wojna z Południową Afryką. Dlaczego? Czy moje jednostki zdesantowały się tutaj? Nie? Dlaczego jeszcze nie? No co, ja mam czekać? Aż wam się zachce? Dobra, bo przez te wszystkie wojny zaniedbaliśmy trochę dyplomację. Tutaj narekrutuję jednostek za wszystko, co mogę. Żeby chociaż to Maroko podbić już. E, Południowa Afryka jest przecież tutaj. I czego oni ode mnie chcą? Nie mam już punktów ruchu, więc muszę zaczekać. Udało się. Udało się. Udało się. I udało się. Poproszę z powrotem. Tutaj tyle. I tutaj po połowie. Jeszcze jakbym tutaj budował port, to na pewno by było szybciej, nie? Jakiś bunt. Co to jest? To było moje? Ach, to były te malezyjskie ziemie. No tutaj w ogóle dużo wojska można zrekrutować. Więc nie, nie jest źle. Zaraz to naprawię. Tutaj jeszcze jakieś jednostki. I teraz tak, trzeba iść dalej. Nie możemy się zatrzymywać. Czy stąd mogę zaatakować tą wyspę? Tej nie mogę, ale tą mogę. Czy tutaj jeszcze jakąś armię mogę dosłać? Nie mogę już rekrutować wojsk. I cały czas mają jakieś wojska. Tu musiałem podzielić armię. Ja nie wiem, czy to będzie dobry pomysł. Ale tak zrobię, trudno. Zaryzykuję. Dalej trzeba rekrutować wojsko. No, tu już nie masz czego praktycznie. Tutaj jakoś coś niechętnie? O co tu chodzi? A, pieniędzy nie mam, dobra. Zapraszam tu. I zapraszam tu.
To musimy odbić, bo pewnie nam ekonomia ostro spadła. Przez to. Tutaj stoimy. Indie przyleciały w końcu. Ja wiem, że rebelianci, ja wiem. Na szczęście rebeliantów nie ma dużo, bo ich nie stać na to, żeby ich było dużo. A tutaj możemy uderzyć. Więc te wyspy są w jakiś śmieszny sposób połączone. I tutaj. Tutaj Maroko. Lecimy dalej, no co, nie będziemy czekać na nich. Udało się. Się udało. Maroko coś próbuje. O, tu się nie udało. Gdzie jeszcze jest Maroko? To jest Maroko i to jest Maroko. Czyli tu też mogliśmy uderzyć, ale to są w sumie indyjskie ziemie. Nie będziemy im tam pomagać, niech sobie sami radzą. Oni mi jakoś specjalnie nie pomagają. Tutaj. Eee, czyli musimy przyjść tu. A tu jeszcze możemy uderzyć. Zawsze coś się zmieni. Dobra. Co? No bo tego to się trochę nie spodziewałem. I nie podoba mi się to. Bardzo bym prosił pierwszy ruch. Co musimy uderzyć? No i oczywiście Indie się wpieprzyły, zabrały jakąś prowincję dla siebie, bo jakby inaczej. To się asymiluje, tu się nie asymiluje. Tego jeszcze nie możemy, bo to nie jest nasze. Maroko. Proponuję ci, przyjacielu... A ty czego tutaj? Oddawaj to. Przecież to ja to zająłem. Proponuję ci pokój, dziękuję. Tutaj się nie udało wciąż. A powinno się udać. Zbieramy się tutaj. Czekam, aż jeszcze Japonia mi wypowie wojnę, to już w ogóle będzie fajnie. Dobra, Filipiny sto procent. Eee, no bez tego oczywiście. Dziękuję.
Tu pewnie ryzyko buntów jest niesamowite. Nie, na razie nie ma. Przynajmniej nie w tej turze. Dobra, na razie nie będziemy się skupiać na tej wojnie z Afryką Południową, która nie wiem skąd się wzięła. Po prostu zasymilujemy jak najszybciej tę prowincję, żeby tu się nic złego nie wydarzyło. Sporo na tej wojnie straciliśmy. Eee, znaczy też zyskaliśmy, tak, ale mieliśmy zyskać trzysta tysięcy ekonomii, a tu niecałe sto tysięcy, więc populacja też stoi w miejscu praktycznie. Eee, co z tą Afryką Południową? Oni coś sobie tutaj walczą, no. Mhm. No i zyskaliśmy nowe tereny na tych wojnach. Królestwo Polskie już chyba doszczętnie tutaj chce zniszczyć te Niemcy. Zobaczmy. Wojna z Francją, z Wielką Brytanią i mają jakieś tam bunty wewnętrzne kraju. No i no nie bardzo mnie stać teraz, żeby walczyć z Francją albo z Wielką Brytanią. No na pewno nie z Francją. Ale nie chciałbym też, żeby Polska przegrała to. Po prostu będę poprawiał sobie relacje i zobaczę, co się wydarzy. Bo Polska jest jednak słabsza od Wielkiej Brytanii i od Francji. Ale moglibyśmy zrobić... Moglibyśmy Polsce kupić sojusznika. Włochy albo Niemcy to jest żaden sojusznik tak naprawdę. Hmm. Może Rosja? Handel Rosja wypowiedz wojna Francji. Jeśli propozycje. Zgodzili się? Tak, tutaj jakieś tam bunty wiadomo, że mogą wybuchnąć, ale nieważne. Tutaj zabieramy wojsko na granicę z Francją. Okej. Musimy wrócić do tych inwestycji ludzi. Mamy teraz bardzo mało, więc trzydzieści pięć procent. Myślę, że nawet badania dziesięć procent, tu dwadzieścia pięć procent. I niech te wojsko się tam zbierze. Tutaj właściwie budujemy tak. Tu trzeba nam wieżę obserwacyjną. I tu wszędzie postawimy zamki. Wieża, zamek. Tu wieża nie jest potrzebna, ale już nie mogę tego wycofać. Zamek. Niech się budują. Poprawimy te zamki od razu.
Tutaj też postawimy obóz zaopatrzeniowy, żeby te wojska tu stacjonują, to żeby to było tańsze po prostu. Coś trzeba zasymilować tutaj w Maroko. Dlaczego ja mam wojnę z tą Afryką Południową? Ja nie chcę mieć wojny z Afryką Południową. Ja nic nie straciłem z nimi, więc po prostu dziękuję, dostałem pokój. Co tutaj się dzieje? Kto jeszcze nas tutaj może zaatakować? Na pewno nie Indonezja. No chyba że zerwą sojusz, ale na razie nie zerwali. Indie. Też mamy sojusz. W dalszym ciągu Chińska Republika. Możemy sobie poprawiać relacje. Japonia. Poprawiamy relacje. Eee, Rosją sobie poprawimy relacje. Mongolia nas nie interesuje. Kazachstan. Też możemy poprawić relacje. A co się dzieje w Ameryce? To jest... To są Stany Zjednoczone obecnie. Kanada i Meksyk wbiły się w Stany Zjednoczone. To była koalicja przeciwko demokracji, tak? Nie, to wszyscy republikanie, a Kanada, Kanada demokracja. Tu jakiś Gwatemala. Gwatemala, dobra, nieważne. I tak, skupmy się na tej wojnie. Polska jak sobie radzi? Polska nawet coś tam zyskuje. Tutaj to bunty. Dalej poprawiamy relacje z Polską. Czy możemy już zaproponować sojusz? Nie możemy. Eee, przygotowanie do wojny. Algieria. Uuu. W sumie. No ale jak nas Francja wyjedzie, no ale znowu jak oni wypowiedzą wojnę Algierii, to Algieria pewnie i tak nam wypowie wojnę. Się spodziewam przynajmniej. Dobra. Zabieramy te jednostki tutaj. Tu jeszcze i tak nie mogę nic praktycznie zrekrutować, to jest bez sensu. Czy tu mam jakąś armię, coś tu się ostało. Niecałe trzy tysiące jednostek. Tutaj jest piętnaście będzie. Okej. A zaraz, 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 zaraz. <laughs> Dwie tury? A mi to zajmie trzy pewnie. Dobra. Jest wojna. I próbujemy od razu tutaj. Gdzie możemy wejść? Tutaj możemy wejść. To ci dopiero tutaj są. A tutaj ta armia łączy się. Tutaj to nic nie było.
O, południowoafrykańskie wojska. Dobra, musisz tutaj. Tutaj myślę, że tak tyle powinno wystarczyć. Tu tyle i tu tyle. Tutaj, nie wiem, z sześćset. I tu po połowie. Trzeba dorekrutować. Mhm, tu nic nie było w ogóle. Dobra, dawaj tutaj, tutaj, tutaj. A ty nie tutaj, tylko od razu uderz tu. Wyjdziecie do przodu. Tu nie można, czyli tu wejdziemy. Tu jeszcze trzeba podzielić, które nie powinno być żadnych jednostek. Raczej. Mm, a to, co mamy tutaj, to postawimy tu. Albo tutaj. W razie jakby Chińczykom coś odbiło. Mamy wojnę kolejną? Nie, nie, no dobrze. No tutaj większość, tutaj te dziewięć tysięcy może wjechać. Nie ma problemu. Hm, dobra. Hmm, tu musimy im trochę pomóc. Już zaczynają przegrywać, widzę. Jakiś punkt badań kolejny. Już tutaj nic nie było. Oni mają po tysiąc jednostek na prowincji. A, bo to jest indyjska prowincja. My ją tylko odbijamy. Mhm.
Tutaj jeszcze jakieś wojsko może być, możemy się zdziwić. Tak, uderzę tu. Tutaj. Zobaczymy, spróbujemy. O, dobra. Może nie... A, nic tam nie było. Tak jak tam nic nie było, to już chyba nic nie spotkam. W tej wojnie na swoje... Gdzie ty idziesz? To już możemy zawrócić, to też, to, to też. No i chyba sami podbiliśmy sto procent kraju, tak. <laughs> Dokładnie. I, i od razu bierzemy... Yy, gdzie to jest? Bierzemy całość dla siebie. Dziękuję. I teraz oczywiście trzeba to wszystko zasymilować. Już bunt, już gdzieś bunt wybuchł. Tutaj. No nic, no tak bywa. Ale tak muszę dookoła jednostki zre-, o, dziewięć jednostek, no super.
Co się stało tutaj? Dlaczego moje wojsko zginęło? Nie wiem, co tu się wydarzyło w ogóle. A to nie było dobre. Nie mam właściwie punktów dyplomatycznych. Dlatego ciężko te prowincje teraz asymilować. Asymilowanie jednej prowincji kosztuje sześć dziesiątych punkta. Co tu mamy? Jakaś dyp... A, poprawianie relacji. Polska daje radę. Nic się złego tutaj nie wydarzyło. Dobra. Myślę, że też był bardzo wyczerpujący odcinek. Patrzcie, no mamy spory kawałek Afryki. Już chyba jesteśmy, no tylko nie ma nas w obu Amerykach. A tak to jesteśmy już na każdym kontynencie. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć.